Hej, z tej strony dealereq i witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft jeden dwanaście na naszym kanale, czyli Minecraft ferajna dwa. Więc bardzo miło Cię przywitać, zostaw łapkę w górę, jeśli lubisz tą serię i oglądasz, śledzisz na bieżąco. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy zajmować się rzeczami bieżącymi, to znaczy między innymi domkiem, naszą e, kolejką, którą zacząłem robić na live'ie, e, no i generalnie pokażę, co się zmieniło, w jakim kierunku zmierzamy i będę mieć do Was kilka pytań, więc oglądaj uważnie do końca. I jeszcze jest ogłoszenie. Otóż, jeżeli oglądasz streamy codziennie o dziewiątej, to bardzo mi miło, ponieważ przypominam, streamy są codziennie z ferajny o dziewiątej rano, e, zapraszam bardzo serdecznie, oprócz jutra, tak, jutro o dziewiątej nie będzie streama u mnie, tylko będzie u Marcina. Za to wieczorem e, będzie stream u mnie z dealereq versus M W K, więc zapraszam was tam bardzo, bardzo serdecznie. I słuchajcie, e, Marcin, mam na myśli tutaj M W K oczywiście, więc możecie po prostu być u niego na kanale. Dlaczego? Otóż u mnie po prostu jest kumpel i chcę razem z nim spędzić czas, a Marcin też ma jakieś powody, żeby zrobić tego streama. Jakie to powody? Dowiecie się u niego, ja wam nie będę zdradzać nic. Słuchajcie, weźmy tą siekierkę i chciałbym rozwalić troszeczkę drzew, bo mi się skończyło chyba drewno, drzewo, dlatego sobie zacząłem kręcić odcinek, bo cały czas budowałem domek, skończyło mi się drzewo, więc drewno, więc, więc no, po prostu myślałem, że ej, nagram odcinek i no, zbieramy drewno. Więc do tego zaczynamy. E, I słuchajcie, słuchajcie, naprawdę, tak jak ta seria się przyjmuje, to jest niesamowite. E, I chcę was spytać, pierwsze moje pytanie do was, bo tych pytań będzie kilka, kilka. Ok, więc pierwsze pytanie jest takie, czy chcielibyście zobaczyć live'a długiego, nie takiego godzinnego, jak jest do tej pory, czy tam półtora godzinnego, ale czy takiego naprawdę długiego live'a, ponieważ byłem dzisiaj u Jachimoza, sobie oglądałem chwilę jego streama z właśnie Ferajny i on zrobił live'a, uwaga, dwudziestoczterogodzinnego. Jeżeli nie widzieliście, to jest po prostu dla mnie szok, jak tyle można gadać, w sensie, um, nie chodzi, że wiecie, ja na przykład bym tak nie dał rady, nie, nie mówię, że wy jesteście źli, tylko chodzi o to, że mówienie, sama czynność mówienia dwadzieścia cztery godziny dla mnie jest po prostu kosmosem totalnym, e, więc podziwiam Jachiboza, gratki dla niego i słuchajcie, czy chcecie, żebyśmy zrobili po prostu takiego streama dwunastogodzinnego. Jeżeli tak, to zostaw łapkę w górę, będę wiedzieć, może coś w komentarzu, e, no, więc po prostu będzie fajnie, jeżeli dasz znać, ponieważ ja bym sobie takie coś zrobił. Zobaczymy, czy wypaliłoby takie coś, ale no jeżeli wy byście chcieli, to ja by był skłonny, tylko ile osób by było na takim streamie, więc ja czekam na wasze odpowiedzi, e, to ja muszę nareperować. To jak widzicie, to drugie piętro jest zrobione na półpłytkach. Tak postanowiłem, ponieważ tak dosyć to spoko wygląda, a, i tu jest bardzo dużo zmian. I jest ważne pytanie. Pierwsze, drugie, drugie pytanie to jest takie, czy chcecie, żeby tutaj były te trapdory. Jak uważacie, że jest ładniej? E, tutaj macie porównanie z i bez trapdorów, więc gdzie możecie głosować? Na fanpage'u. Na fanpage'u jest takie głosowanie, możecie sobie zagłosować, link masz oczywiście w opisie i możesz wybrać, czy chcesz takie trapdory, czy bez nich. Tutaj by były trapdory, obecnie ich tutaj nie ma. No, więc czekam na waszą opinię, ponieważ to mi wszystko w sumie nie tyle, że to wszystko jedno, tylko jestem super niezdecydowany. Ja jak bardzo często w Minecrafcie mam, kiedy buduję, więc tak samo teraz nie jestem zdecydowany, wy możecie mi pomóc, więc będę wam wdzięczny. I słuchajcie, kontynuując jakby oprowadzanie was po tym wszystkim, co się zmieniło, bo zmieniło się, jak widzicie, dosyć sporo.
E, tutaj na górze, to piętro już jest po płytkach, to postanowiłem, że zrobimy dwa daszki. Tu będzie pierwszy daszek, taki mały daszek, mini daszek, to chyba akurat jest spoko pomysł. No i drugi dach jest ze stone bricka, tak jak wy wybraliście na fanpage'u, tak jak teraz możecie wybrać trapdory. Więc e, zapraszam na fanpage bardzo serdecznie, ponieważ no, no, jak widzicie, możecie mieć bezpośredni wpływ na to, jak ma co wyglądać na naszej ferajnie, więc słuchajcie. E, Co jeszcze doszło? Na live zrobiliśmy kolejkę. Kolejkę wam potem pokażę, więc oglądajcie. Um, dla osób, które nie oglądały streamu, to właśnie pokażę, ale mam nadzieję, że jednak będzie tam wszyscy. Byłoby naprawdę epicko, bo jest serio super zabawa. O dziewiątej. Wiem, że trzeba wstać o dziewiątej, to dla niektórych nie będzie łatwe. Dla mnie też nie jest łatwe, ale, ale no widzicie, jakoś daję radę, wy też możecie spróbować i jest dosyć fajnie zacząć dzień tak z rana. Uh, od razu macie więcej energii. Tak więc to wszystko jest bardzo brzydkie, ja wiem. E, mówię teraz o tej piwnicy, ale tą piwnicę, wiecie co? Postanowiłem, że troszeczkę przełożę na potem, bo już ta piwnica jest... I tak w tej piwnicy nie chcę mieszkać. Tam będzie jakiś magazyn. Chcę mieszkać tutaj na górze, tak zmieniłem zdanie, troszeczkę wiem, że mówię na odwrót, ale chodzi mi o to, że wszyscy robią jakieś ładne domki na ferajnie i mi jest troszkę głupio, że troszkę zostałem w tyle, ale teraz nadrabiamy, bo jak widzicie, tu zaczyna to wyglądać wszystko całkiem schludnie. Słuchawka mi wpadła, więc no, przepraszam bardzo. Okej, więc kontynuując, musimy zrobić drzewo. Nie wiem, czemu nie zebrałem drzewa ciemnego, ponieważ musimy zrobić ciemne drzewo na ściany, ponieważ właśnie ściany będziemy sobie musieli troszkę porobić. No, oczywiście nie będę budować całego domku teraz na, la, na odcinku, bo to nie byłoby ciekawe dla was, ale tak troszeczkę może poplanujemy, pokombinujemy i oczywiście pamiętajcie, że czytam komentarze, więc jak coś wam się nie podoba, albo właśnie wam się podoba, to bardzo zachęcam do pisania właśnie o tych rzeczach na no, w, w czacie, no, w czacie, nie, do, do, napisać w komentarzu. Nie, nie czacie, Boże, czat jest na live'ach, mi się zawsze teraz to kićka, bo te live'y są cały czas, odcinki są codziennie, więc naprawdę ciężko y, to wszystko ogarnąć, więc tak. E, tutaj będzie ściana tak samo przebiegała jak w tym miejscu, myślę. Um, I będzie trzeba to zrobić w ten oto właśnie sposób. Chyba, czekajcie, nie, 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 nie. Tutaj to jest tak, że to się styka z tym. Okej, to jest strasznie, strasznie zagmatwane, naprawdę. Ja kompletnie nie wiem, jak ja to robię. Wam szczerze teraz powiem. E, bardzo się pogubiłem. Chyba zrobimy to w ten oto sposób. Chyba na to wychodzi. A, a tutaj w takim wypadku byłyby jeszcze te półpłytki. Okej, więc tutaj byłyby jeszcze te półpłytki. Ja w sumie nie wiem, czy to dobrze robię. Nie wiem, jak to wygląda z zewnątrz. E, chyba jednak tak nie zostawimy, dlatego że tutaj raczej tego daszku nie będzie od tego, bo to chciałem, żeby było po prostu tak nad balkonem, takie coś tutaj. A z tej strony nie wiem, jak to zrobić. Naprawdę, to jest... I teraz uwaga, to jest najbardziej zaawansowany domek, jaki robiłem kiedykolwiek w życiu w Minecrafcie. Tak, to jest najtrudniejsza rzecz, jaką robiłem. Nigdy takiej zaawansowanej budowli, nie tyle co dwupiętrowej, bo dwupiętrowa to nie jest jakby, wiecie, szczyt y, trudności. Tyle co te piętra są dosyć złożone, bo jak widzicie, mamy Cyryla, chyba też na live go spotkałem, więc dla osób, które nie widzą na live'ach, wszystko tłumaczę, ale nie wiem, czy tak będę kontynuować, więc jak chcesz wszystko wiedzieć, to po prostu oglądaj live, ja polecam. Więc słuchajcie, wróćmy może na dół, tutaj zrobimy tą może e, szerszą troszeczkę, troszeczkę to wejście, bo takie jedno, do jednej szerokości to dosyć słabo wygląda, mi się wydaje.
Więc e, słuchajcie, zróbmy to tak, zróbmy, zróbmy, zróbmy. Czemu ja nie schodków? Czemu ja nic nie mam w ogóle w tym ekwipunku? Cały czas mam pustkę w ekwipunku. E, więc... A, jeszcze jedna rzecz jest fajna, zaraz wam pokażę, ale to za chwilkę. E, nawet nie mam zwykłego drewna, mam wszystko przerobione na półpłytki. Wiecie co? Odłóżmy trochę tych rzeczy, odłóżmy trochę tych rzeczy, tych rzeczy, których nie będziemy raczej dzisiaj korzystać. Z tego może będziemy korzystać, z tego raczej nie, z tego raczej może... Dobra, wiecie co? Tak to zrobimy, zostawię tak jak jest. Po prostu chodźmy, zbierzmy jasne drewno i słuchajcie, pokażę wam jeszcze kolejną rzecz, e, którą zrobiłem w międzyczasie między odcinkami. Więc bierzemy jasne, zwykłe drewno, tam na szczęście ono jest. O mój Boże, zebrałem trzcinę cukrową. I słuchajcie, zrobiłem już, czy nie zrobiłem, jestem w trakcie budowania tylnego też wejścia do domku, e, które myślę, że w dosyć fajny sposób się wkomponuje tutaj w okolice, więc tutaj posadzę od razu drzewo. E, mamy drewno, mamy drewno, mamy drewno, to je przerobię i słuchajcie, spójrzcie sami tutaj. Z tej strony będzie również wejście do domku od tyłu, dlatego że tutaj jest kop-, kopalnia. Tutaj jest, o Boże, patrzcie na to, kaktus wybuchł. E, tutaj jest zjazd na dół, kolejka jeszcze nie jest do końca gotowa, ponieważ prowadzi tutaj, ja to będę kontynuować na live'ach i będzie ona prowadziła na sam spawn. E, a co do jeszcze tematu kolejki, to właśnie skoro tutaj jest wejście na kolejki, na kolejkę, to pomyślałem, że bez sensu robić, żeby ludzie musieli wchodzić tam naokoło. Można zrobić tutaj wejście do domku bezpośrednio od tyłu, więc tutaj właśnie w tym miejscu, jak się wchodzi, można będzie wejść, tylko to jeszcze nie jest gotowe. Oczywiście wszystko jest, wiecie, w... o nie, co ja robię? Muszę to podsadzić. Wszystko oczywiście na wszystkim pracuję, ale, ale, ale myślę, że to zapowiada się fajnie, ponieważ tutaj będzie po prostu wejście i takie coś. O, proszę, i jesteśmy znowu w środku, więc jest fajnie. Yy, Okej, więc kontynuując naszą budowę zaawansowanych super technologicznie schodów. Dobra, mamy deski, przerobimy na schodki i jest ich szesnaście, to jest aż za dużo. Boże, teraz mam za dużo bloczków i właśnie mam albo za mało bloczków jakiś, albo za dużo. Naprawdę, to jest totalna głupota. Więc jeszcze raz kładziemy to pyk, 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 pyk i pyk. I, zabra i za zabrakło nam znowu, dlatego że tutaj są deski. A, a. I jednej nam zabrakło, naprawdę jednej, okej, więc a, trochę pech, troszeczkę nawet bardzo, albo właściwie moja głupota, sobie możecie ocenić wy. Ja tutaj, wiecie co, zbiorę te płotki wszystkie. I dobrze powiedziałem, nie powiedziałem schodki, powiedziałem płotki, haha. I tutaj też nam brakuje, więc nam dwóch jednak brakowało, więc to nie było aż tak na styk, więc zbiorę się stąd. Ha, wiem, że to jest podłoga i wiem, że to jest mój domek, ale to jest dosyć ważne, bo to chcę, żeby wiedzieć, jak to wygląda. Żebyście i wy wiedzieli, i ja wiem, bo tutaj to akurat, no to wiem, jak wygląda, bo to po prostu będzie zaraz zabudowane, ale czy to będzie dobrze mniej więcej fitowało wszystko, więc uwaga, jest chyba spoko. Jeszcze tutaj zostawimy, tutaj jeszcze położymy fensa i będzie tak dosyć fajniej, myślę, bo jednak szersze schody są bardziej takie, no, majestatyczne. Tutaj jest taki mały tarasik, będzie można sobie wyglądać. Oczywiście okienka, tutaj wszystko będą, będą ściany, jeszcze tego do końca nie zaprojektowałem w głowie, szczerze mówiąc, jak to zrobić z tym daszkiem drugim, bo jak mówię, są dwa daszki, tak, zaawansowane technologicznie, naprawdę duże, duże przedsięwzięcie dla mnie to jest. I jak myślicie, czy tutaj te płotki e, powinny być białe, czy może jednak czarne? Więc czekam też na waszą opinię.
Cały czas przypominam o komentarzach, bo naprawdę to jest coś, co najbardziej nam pomaga jakby o po live'ach. No jest najlepsza forma interakcji, jeśli chodzi o ferajnę między mną a wami. E, więc słuchajcie, tutaj troszkę ogarnęliśmy. Jak widzicie też ustawiłem tego cobblestone'a, żeby wyglądało tak, takie fundamenty. E, mi się to osobiście podoba, nie wiem jak wam, z daleka też to się fajnie prezentuje. Jak patrzycie na domek z daleka, to wygląda to po prostu spoczko. O, popatrzcie sami, tutaj wyobraźcie sobie, że jest ten dach. E, I to wygląda całkiem nieźle. Myślę, że będzie finalnie fajnie wyglądało przynajmniej. Dobra, więc zjedźmy na dół, e, zejdźmy na dół, bo nie mam wagonika, nie mam irona przy sobie chyba nawet. A nie mam irona, ale już dobra, mamy wagonik na dole. Więc ta kolejka prowadzi właśnie, tak jak widzieliście już w sumie, do tego miejsca. I teraz stąd e, bardzo chciałbym ją dokończyć. I czekajcie, jak daleko jest ta spawn? O mój Boże! Szki- O nie, dobra, potwory mnie biją, nie jest dobrze, nie jest dobrze. I słuchajcie, kolejna fajna rzecz będzie to most. Okej, więc ten most zrobimy teraz, wiecie? Zrobimy teraz ten most, tylko ten pajo jajo musi zginąć. To jest teraz. Dziękuję bardzo, że zginąłeś, pajo jajojonku. Więc tutaj musi być most, to jest coś koniecznego i ten most będzie przebiegać, myślę, jakoś tędy. O, tędy myślę, że to będzie fajne, nie będzie fajnie wyglądało, ale będzie po prostu działało. Tu będzie nasza, nasze tory i ta ciuchcia nasza będzie przejeżdżała przez, o, dokładnie ten obszar. Dokładnie tak. I to sobie zjedzie na dół. E, no i jedziemy i spawn jest gdzie? Spawn jest gdzie? Spawn jest gdzieś, kurczę, tam. Więc myślę, że do samego spawnu nawet nie wiem, czy robić tą kolejkę. Myślę, że kolejka by działała między mną a Czokletem. Jeszcze go w sumie nie pytam o zdanie, ale e, zobaczymy, co to jest. Tu będzie mega epicki most kiedyś. No to Czoklet, powodzenia, bo to słyszałem, że Czoklet napisał, bo to i stylu Czokleta, i to prowadzi do domku Czokleta, więc okej. Uff, zabiliśmy to Szkieletorsa, to epicko. Boże, kolejny, kolejny teraz ogór. Nie! O mój Boże, ile ich tu jest, naprawdę, to jest, to jest za dużo towarzystwa. E, więc ten domek zaczyna wyglądać naprawdę kozacko. Napiszcie, co sądzicie o nim. Oczywiście to jest wszystko w trakcie budowy, ale ja osobiście z tego bardzo zadowolony. To wejście jeszcze wymaga dopracowania, ale również myślę, że będzie całkiem spoczko, więc um, pierwszy raz wjadę kolejką na samą górę. E, uwaga, tu mamy minecarta i wejdziemy sobie na naszą działeczkę już za sekundkę, tylko musimy pewnie jeszcze zabić tego creepersa po drodze, bo on coś nam blokuje chyba. A nie chcę, żeby nam rozwalał... A, nasz peron. Oj, musiałeś, nie? Musiałeś. A, gdzie Anderta? Nie Anderta. O, osiem, spoko, to dużo mi zmieni. E, ile tego? Nie ma nic prawie. O mój Boże. A to taka dziura brzydka. Jak mamy to zakopać? Come on. O nie, jak zlamiłem totalnie. Ja przepraszam bardzo. Na odcinkach się tak lami. Zresztą jest... Jest pierwsza w nocy. Tak, a o dziewiątej mamy streama, więc brawo ja, brawo ja, naprawdę bardzo się wysypiam. <laughs> Więc y, słuchajcie, mamy więc wagonik, mamy e, ambitne plany na wyjazd na sam szczyt i uwaga, testujemy kolejkę, bo na live mi się nie udało przetestować, bo mi Cyryl przeszkodził. Uwaga, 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 ty, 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 ty. E, ty.
Jej, działa, więc jest dosyć elegancko. A ten y, tutaj jest pełny, tu jest pełny już, wow, więc tak jak też zbiorę. Hmm, i naprawdę myślę, że na następnym live'ie będziemy musieli się skupić mocno na tej piwnicy, bo, bo tutaj no... Kurde, to jest takie cienkie? A nie, to jest większe, dobra, myślałem, tak z tej strony tak wyglądało, jakby to był taki mały domek, tak się zdziwiłem, że aż takie małe to jest. Ale nie, nie, to po prostu tak wyglądało z tej strony. I czy tu się spawnują potwory? Nie. Znaczy nie spawnują się, nie wiem jakim cudem, w sumie tu jest ciep ciemno, chciałem powiedzieć ciepło, e, ale nie marudzę, to możemy już zakopać, więc elegancko. Wow, naprawdę, tu jest tyle rzeczy do zrobienia, że aż nie wiem, za co się wziąć, serio. Muszę uporządkować itemy, muszę w ogóle przerobić tę piwnicę, pewnie już to przerobiłem na live'ie, bo myślę, że to właśnie zrobię na live'ie jutro rano, dla was, dzisiaj rano, już jest po live'ie, jak to oglądasz ten odcinek. No i przypominam wam, że, znaczy nie przypominam wam, bo w sumie jeszcze tego nie zrobiłem, ale live'y będą dostępne, jeżeli nie możesz oglądać live na przykład, bo nie możesz zacząć o dziewiątej, albo coś robisz o dziewiątej, masz, nie wiem, jakieś kółko sklejania zabawek ze sobą, nie, nie wiem, nie możesz wchodzić na live, to po prostu zaprosić na grupę Stripendilera, ponieważ e, jeśli przypomnicie, to będę tam stawiać linki do live'ów e, i najwięksi fani będą mogli oglądać live'y również po zapisaniu tylko na grupę Stripendilera, więc wbijajcie tam i słuchajcie, dzisiejszy odcinek był taki troszeczkę pogadankowy, troszeczkę was oprowadziłem, wprowadziłem was w zmiany i opowiedziałem wam, w jakim kierunku chcemy ruszyć dalej z domkiem, więc dzięki ci wielkie, że obejrzałeś ten odcinek do końca, subskrybuj, jeśli tego jeszcze nie robisz, mi będzie bardzo miło, a ty będziesz mieć powiadomienia o nowych odcinkach, więc subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia już jutro. Cześć! Nie mam pożegnania, jak zawsze, hej.
Nie wiem, czemu śpiewam, nie wiem, czemu śpiewam, nie wleź na te drzewa. Daj się skupić, dealer. Dobrze, skracz się, zluzuj. Nie wiem, czemu śpiewam, nie wleź na